Tu jest już live, teraz TikTok. Dobra, i tu już też jest live. I teraz muszę to tylko jakoś ładnie. O, zajebiście. Siema Niko. To ja im muszę na Discordzie. Dobra, i będziemy grać teraz pierwszego customa, tylko im dam ping live'a. Okej, i tu na czacie jeszcze im wkleję. Piszę mopa. Tyk. Siemano wszyscy, siemano wszyscy. Zaraz będziemy grać customa. Zaraz będziemy grać pierwszego customa tak naprawdę. Czekamy tylko jeszcze na widzów z YouTube'a i będziemy grać. Czekaj, o. Okej. Dobra, ja sobie zagram może. Tak naprawdę. Witam Rek, witam, witam. Czekamy tylko na tak naprawdę na parę osób, jak dołączą, żebyśmy mogli zagrać customa z większą ilością osób. Spoko, ja i tak czekam. Teraz nie przyjmujemy do ekipy, teraz będą customy, więc proszę nie spamcie zaproszeniami. Bo teraz custom, teraz będzie custom. Zaraz będę spoko na luzie. O co? Nie no, teraz tak jak powiedziałem, gramy customy o nic, tak for fun, dlatego że będzie ten turniej i tam wydam naprawdę kupę kasy, żebyście mieli naprawdę fajne nagrody. Wiecie, jakby nie było turnieju, to spoko, moglibyśmy grać o coś i tak dalej, ale że będzie to ten turniej organizowany, wiecie, no taka klawiatura SteelSeries to jest około 250, chyba 270. Customy duoski, tak, będą duoski, będą soloski, jak chcecie, nie? Jak będziecie chcieć, tak będzie. No to od was zależy. Nie. Nie wiem, jak szybko na YouTubie się pojawią, bo ogólnie na YouTubie jest dużo ciężej, żeby się pojawili widzowie niż u was, niż na TikToku, więc no. A ja można mieć teama z kimś? Stary, staraj się raczej nie. A mogę z tą, czy samo losuję, tak jak normalnie? Samo się losuje, stary, to samo się losuje, nie? Dobra, co? Polecimy sobie pierwszego customa, na razie sobie zagramy solo na jedną miejscóweczkę, na Battle Royale. Tuż dostępu będzie, wiecie. Żeby już tutaj coś było jednak, nie?
Czekajcie. Musiał zmienić. Już, czekaj. Tylko muszę zmienić kod, nie? Muszę klucz dostępu zmienić. Ten jest chujowy. I tu nie mogę wystartować po prostu. Tu o to chodzi, żebym mógł wystartować, nie? Okej. I kod jest taki. Jaki? Taki to znaczy jaki, stary. Już tu wysyłam na YouTubie. Jeszcze nie ma widzów w ogóle. To jest ciekawe. <laughs> To jest niesamowite coś, nie? Przemek?
Co tam?
Ty kurwa widzów nie ma na live w ogóle, nie? Są pojebani. Chuj tu chodzi. Siema Szaju. Dawajcie widzowie. Lecimy teraz tip top, wbicie, no nie, bo to zawsze coś. Spoko, na luzie. Na luzie. Na luzie zrobił to mój tak naprawdę grafik, więc na luzie. Masz taki mały prezent na. Tak, kod to 1000. Kod 1000, no. Kod to jest 1000, stary. To masz takie na... Wiesz, żeby ci się dobrze wiodło, nie? Spoko, nie? Wiesz, dużo to też nie kosztowało, to masz ode mnie, stary. Masz tak nagrodę ode mnie profilowe. Wiesz. Ty, ale ja mogę mieć buga, stary, na tym, na live'ie. Może dlatego, wiesz. Dlatego nie wchodzą, nie? Może się w ogóle nawet live nie... A co mu zrobiłeś? Stary, wiesz co, kupiłem mu profilowe, bo to mniejszy streamer. Dawaj, odpalaj. No to dobra, to odpalam mam. To jest mniejszy streamer i po prostu ma ode mnie zdjęcie profilowe. Tak naprawdę, wiesz. Ja mam miękkie serce. Nie no, live jest, nie? Live jest. A za ile takie profilowe? Stary, znaczy to wiesz co, nie mówię kwot, bo to jest w prezencie. To nie są bardzo duże kwoty, to są naprawdę małe kwoty, nie? Tak naprawdę za taką kwotę kupisz sobie... No może nie kupisz Red Bulla, ale... To jest mała kwota, nie? Mniejsze, nie, wiesz, za taką kwotę kupisz Monstera, o. To jest kwota chłopie Monstera. Tak, tyle mnie wyniosło, wiesz, więc to nie jest problem dla mnie. Nie, musiałeś naprawdę, ale stary, ja to lubię robić po prostu, nie? Dawajcie teraz tip top wszyscy. Ja po prostu lubię robić, lubię uszczęśliwiać ludzi. Lubię uszczęśliwiać ludzi i dlatego.
I mi się wydaje, że jest coś nie tak. Spoko, stary, na luzie. Na luzie. A ja z nim nie dolecę tam. No to stary, to musisz dojść jakoś szybko, nie? Ja nie będę cię strzelał, ale no dojdź, nie? Chociaż jak mogłeś? Wiesz, dojdź na szybko. Nie. O kurwa.
Kurwa, nic nie działa z tego.
Zagramy reaktywację może custom? Tak, będzie. My Reloada bardzo często gramy, bo to jest jeden z tak naprawdę z naszych ulubionych customów, nie? Bardzo dużo widzów sobie ceni stary Reloada, więc to jest u nas najczęstsze, co jest, nie? Więc wiesz, tu nie ma problemu, nie? Widzowie, dołączcie też na live'a na YouTubie. Nick Kalistian, bo jest tam live z kamerką, możecie mnie zobaczyć, możecie zasubskrybować, więc naprawdę warto, nie? Naprawdę warto. Nie wyglądam jakoś dobrze, bo jestem w najgorszej formie mojego życia, mam nadwagę, ale normalnie nie mam, ale teraz wyglądam.
Kurwa. Ale ty masz, pojebało cię, ja mam kurwa nadwagę życia.
Ja mam nadwagę, stary, przecież.
Ja mam jeszcze większą kurwa.
No ty masz, ale ty jesteś wyższy, po tobie tak nie widać.
Widać w chuj, człowieku, co ty jedziesz?
A ja, widzowie, wiecie, ja mam formę. A ja mam formę na bandurę, wiecie, duży brzuch, mały fiut.
No to chyba ja.
<laughs> Słyszałeś, Przemek?
No.
<laughs> Duży fiut, mały, znaczy duży brzuch, mały fiut. Wiecie, widzowie, nie? Wiecie, o co chodzi. No. Ty co jest z tym? Ej, zobacz, że wejdzie na YouTube'a i zobacz, czy ci się wyświetla w ogóle mój live. Bo stary, no, nie wiem. Ja nie wiem, czy ja hop pana dostałem, czy jakiś chuj.
Nie, nie dostajesz.
Ty, ale coś odpierdala. Nie no, Bandura ma duże. A, Bandura ma dużego, no to dobra, to tu się różni z Bandurą, nie? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, żartuję, widzowie, nie? Wszystko for fun, mówione. To dla żartów.
Ciekawe, skąd wie.
No Gino mówił, no pewnie tam.
Może, no, nie, może sprawdzał.
No sprawdza.
<laughs>
Ale nie, bo przecież było, że im sikał na ręce w jednym odcinku. Było, że im szczał na ręce, nie chcieli stołu puścić, nie?
No, to.
Udowodnij na kamerce. Stary, kamerka jest na YouTubie, ja nie będę pokazywał fiuta, nie? Stary. Za to mi nie płacą, nie? <laughs> Nie, nie, oczywiście śmieję się tylko jak oni te sushi z FTA jedli. Nie wiem, no ja FTA.
No i chuj, ale to nie było widać nic.
Fiuta nie pokażę, nie? Fiuta no nie, nie pokażę fiuta, bo no, nie mogę.
Pokaż, pokaż.
Co nie możesz? Wszystko możesz.
Stary, mój agent mi zabrania, nie?
Agent 001.
Ej, widzów nie ma.
Nie wiem, ej kurwa, minim.
W ogóle nie ma widzów na tarasie Tip Top.
To dobrze czy źle właśnie?
No źle, bo mieliśmy lecieć oni teraz Tip Top, nie?
Serio?
No.
No to nieźle.
Grubo, stary, grubo.
Grubo to jest dzisiaj z moim pingiem, mam 40 pingu.
No stary, ja mam tak... Ja mam teraz 33 pingu.
No to właśnie, kurwa, ja mam 40, człowieku.
Dużej różnicy nie ma.
No, ty może nie będziesz tego odczuwał, ale to się odczuwa w grze normalnie.
Dobra, stary, pytanie jest, kto idzie w końcu na te jebane kręgle w sobotę?
No i ja, ty, Nikola, miał Seba jechać, miał chyba Max jechać, czy nie wiem, jak ty się tam z nim ugadywałeś.
No Adek ma jechać, Nikola, nie wiem jak z Roxaną, stary.
Antek nie jedzie przecież.
Antek nie jedzie, wiem, to trochę szkoda dużo.
No, bo on tam by miał taki vibik.
No, on by chłopie, on to przekotem by tam był. Dobra, dobra, bo nie ma widzów, no to, ale też nie chcę przedłużać, to ja wracam do lobby, żebyśmy mogli zagrać reloada.
No.
Dobra, mniejsza o to. 8 osób na live, no jest zajebiście, stary, nie?
Nie wiem, jak z Roxaną się jej pytaj.
Tak ładny, nawet ta kolorystyka ładna. To stary, to zawdzięczaj jakość tego, zawdzięczaj tylko i wyłącznie grafikowi, bo ja nie przyłożyłem do tego ręki, ja mu tylko napisałem wczoraj, stary.
Nie.
Ja ci powiem, co mu napisałem. A pierdolę, serwery jebane. Dobra, reloadzik. Przemek, coś ten? Reloadzik jakiś?
No, mogę spróbować zagrać na tym pingu.
Dobra, pewnie znając życie i tak wyjebiesz całą lobby, więc... Dobra.
Nie, ten ping mnie wkurwia strasznie, naprawdę, człowieku. Nie, nie da się edytować prawie, że w ogóle.
Widzowie, ja mam wyślę link. Ej, kurwa, ty, ja może rozpocznę od nowa tego live'a na YouTubie, bo nie wiem, to jest spierdolony jakiś.
To zrób to.